Święto żniw poszło wspaniale w tym roku.
O, co ty?
Na wiosnę jest święto plonów, gdzie ludzie sadzą rośliny, przez co dają życie ziemi. Panują wtedy całoroczne festiwale. Na jesień zaś, jak dzisiejszą noc, jest święto żniw.
O nie.
Istoty zbierają posadzone plony. Po, a potem, jak zajdzie słońce, odbywa się całonocna impreza.
A, czyli takie e, święto życia i śmierci, tak?
No można tak powiedzieć.
Aha.
Znakiem rozpoznawczym święta żniw jest dynia, mrok i groteska. Tak jakoś się przyjął, bo wiele złych rzeczy dzieje się w tą noc.
Ja myślę, że to jest spowodowane tym, że po prostu za dużo chleją.
A to, to tak, to na pewno.
Co roku się komuś dzieje krzywda i nikt y, z tym nic nie robi?
Tak, ale jak się w żadną bójkę nie wdasz, to nic się nie stanie.
No nie wiem, dla mnie to dziwne.
O! Dobrze, dobrze, że ciebie widzę.
Wedrik, cześć! Cześć, co tam u ciebie słychać?
Słuchaj, no cześć, wszystko dobrze, ale wiem, że zajmujecie się różnymi zleceniami. Jesteście może teraz zajęci. Moja przyjaciółka ma wielki problem.
A masz cukierki?
Tak, ale nie w tym problem. Słuchajcie.
Nie, no to słucham.
No posłuchaj, nie znam szczegółów, ale co roku przychodziła na ten mój targ, tak? Tuż obok mnie miała swoje stoisko z dyniami. Przychodziła tam ze swoim dzieckiem. No on zawsze ode mnie chciał cukierki, ale ta matka nigdy nie chciała, żebym mu dawał, no. Ale w tym roku nie ma jej. Czuję, że stało się coś bardzo złego.
Mm, A daleko to?
Nie, pod miastem w sadach.
No.
Festiwal się jeszcze nie zaczął. Możemy iść na dwie, trzy godzinki.
No.
Jak dla mnie.
Możemy iść. Czemu nie?
E?
Nie ma go. Jego już tutaj nie ma.
Proszę pani, co się stało?
Zabrali go. Zabrali moje dziecko.
E, Co? Gdzie? Kiedy? Złapię tych cwaniów.
Już za późno.
Zdawałoby się każdemu, że to było wczoraj. Przygotowania do wielkiego święta żniw. Wykładania dyń na targ. Pomagał mi wtedy mój synek. To wszystko wydaje się takie nierealne. Podeszli wtedy do nas, przebrani za duchy i demony. Pijani. Chcieli zabrać nam dynię. Synek chciał ich powstrzymać. Ugryzł nawet jednego, ale ten go odepchnął. Wezwałam straż, która przyjechała, ale do teraz słowa jednego przebijają się przez głowę. Przyjdziemy po ciebie, zemszczę się, tak powiedzieli. Powinniśmy mieć ich z głowy, ale tak się nie stało. Wypuścili ich wtedy od razu, no bo przecież nic nie zrobili. Pokłóciłam się wtedy z moim cukiereczkiem. Nie chciałam dać mu słodyczy, jak zawsze. Tak bardzo czekał, jak co roku. Ale w tym roku nie było inaczej. Uciekł w środku nocy, zapłakany. Już nigdy nie wrócił. Złapali go. Tylko czekali na ten moment. Zabrali mojego synka do lasu. Tak bardzo się bał. Ale oni się śmiali. Zemsta była dla nich aż zanadto słodka. Kosztowali jego krew niczym alkohol. Kiedy już byli pijani swoim zwycięstwem, to po prostu obcięli mu główkę. To wszystko przeze mnie. To wszystko przeze mnie. Gdybym nie dała mu cukierka, to by tego nie doszło.
Ale skąd pani wie, co tam się działo, skoro pani nie było tam?
No, no bo byłam tam. Byłam tam. Trzymałam go cały czas za rączkę. Mówiłam mu, że mamusia jest przy nim, żeby się nie bał. A i że to ja nie żyję, tak?
E, nie pogięło was? Idziecie tam?
Musimy zakopać ciało, żeby miało spokój. O, w mordę! Oni go zjedli! Nie możemy go zakopać! Ponieważ tu nie ma ciała! Jego dusza nigdy nie będzie spokojna, ani wolna! Już zawsze będzie szukała zemsty! Po wszechczasy!
Głowa. Nie, nie ma głowy.
No to nic już nie zrobimy. Sprzątnijmy ten burdel i wracajmy do domu.
Nie dam rady.
Nie mogę, nie, nie, nie!
Garść, garść, garść.
Chłopcze, to tylko... To tylko kawałek kręgosłupa.
Chłopaki, nie dam rady.
Trzymam jakiś kość. Chłopie, oszalałeś?
O.
To wszystko przez ciebie.